Potwierdziło się, postać, którą znaleziono w ekwipunku dewelopera, jest nadchodzącą wraz z eventem Hallowed Nights mermią przyjaciółką, Wurt. Czego więc możemy się spodziewać 24 października? Oprócz znanej nam z poprzedniego roku zawartości Hallowed Nights otrzymamy kilka nowości oraz nowe skiny wraz ze zwiększoną częstotliwością ich wypadania. Za samo zalogowanie się do gry podczas eventu otrzymamy również prezent, a dodatkowo rozpocznie się kolejna edycja Twitch Dropów. Zainteresowanych eventem i Twitch Dropami odsyłam do filmu w opisie. Przejdźmy jednak do najciekawszego, czyli naszej małej mermanki Wurt, a dokładnie do jej umiejętności. Pierwszą z nich jest umiejętność wykrywania zagrożenia na bagnie, co najpewniej będzie podobne do gogli Wagstaffa. Najciekawszą umiejętnością Wurt będzie możliwość stworzenia Mermiego Hamleta. Wurt będzie mogła wytworzyć nową stację craftingową zwaną Królewskim Gobelinem, do której będziemy potrzebować materiałów z całego Constant. Przy tej stacji będziemy mogli stworzyć Mermiego Króla, Mermie domy i fortyfikacje. Mermi Król ma dodawać mermom siły w walce, jednak trzeba pamiętać o karmieniu go, by nie umarł z głodu. By Mermie Królestwo Wurt nie zagrażało innym survivalistom, będzie trzeba wytworzyć przebranie, które zmyli mermy. Wurt porusza się szybciej na podłożu bagiennym i może je wytwarzać. Wurt jest również wegetarianką, co uważam za jej największą wadę, gdyż większość najczęściej gotowanych potraw jest mięsna, jednak tu z pomocą mogą przyjść duriany, które mermica uwielbia. Dodatkowo nie lubi świń, w swoim ekwipunku trzyma rybkę, która najpewniej podnosi jej sanity oraz przemoczenie nie sprawia, że upuści używane narzędzie. Jak zdobyć Wurt? Możemy ją kupić za $6 wraz ze skinem Guest of Honor lub za $10 ze skinami Guest of Honor, Triumphant i Abyssal. Nowością jest to, że zostaje dodana do Starter Packa, który jest wliczony w nowy mega zestaw Don't Starve. Jego posiadacze będą mogli w ten sposób uzyskać Wurt za $7 z dodatkowymi skinami takimi jak nowy skin do włóczni, psi plecak i zielona piżama ze śpiworem. Dla tych, którzy nie lubią wydawać realnych pieniędzy, jest opcja stworzenia Wurt za 2700 z puli. Dodatkowo Klei zrobiło małą rozpiskę tego, co planują zrobić do końca roku. Beta nowej aktualizacji Return of Them pod nazwą Hook, Line and Inker ma pojawić się na początku listopada. Po 2 tygodniach zostanie najpewniej wydana pełna wersja tej aktualizacji, a następnie będzie mała przerwa od Return of Them na rzecz eventu Winter's Feast. Poniżej mała infografika, która mniej więcej to obrazuje. Wurt to postać, która bardzo mocno wpłynie na nasz styl gry, a osiedlanie się na bagnie i korzystanie na nim z nowych umiejętności mermanki może być naprawdę ciekawe. Bardzo chętnie potestuję to na streamie, który odbędzie się w czwartek, niedługo po wyjściu nowości. Zapraszam.